We wstępie filmu wprowadzającego chciałbym podziękować e, Juniorskiemu za to, że napisałeś mi komentarz pod filmem z Hello Neighbor Alpha trzy. Chciałbym podziękować nielicznym osobom, nielicznej grupie, że za to, że mnie oglądacie. Bardzo wam dziękuję. Chciałbym też wszystkim wam życzyć miłego roku szkolnego, przynajmniej tym, którzy chodzą jeszcze do szkoły. I bardzo dziękuję za wsparcie dla mnie, za to, że mnie oglądacie i tym podobne. No. Miłego oglądania. I zapraszam do oglądania. Witajcie moi drodzy. Ja jestem Dorskyy, a to jest Hello Neighbor Alpha trzy. Kolejny odcinek z naszej ukochanej Alfy, gdzie wszystko jest pobugowane i wszystko jest przeciwko mnie. Więc od razu, jak już jesteśmy w grze, zabierzmy się za to, co, czego się dowiedzieliśmy w poprzednim odcinku. Czyli wiemy, gdzie jest magnes, wiemy, co z nim zrobić. Eee, I próbujemy dzisiaj odblokować piwnicę. Wiemy, gdzie jest niebieski klucz, wiemy, gdzie jest... Co jest? Pudło mnie zbugowało. Świetny początek, wam powiem. A ja już chyba magnesu nie potrzebuję. Od razu wejdę tu. Dowiedzieć się, co mamy w tym oto pomieszczeniu. To jest tutaj. Łom. Możemy go magnesem na pewno wziąć. Nie to. <laughs> Rzucam magnesem. Nie, ale mogę, możemy go wziąć tak. Ale dobra. E, świetny początek wam powiem. No, takiego początku, żebym się nie spodziewał. Szyby nie umiem wybić, bo nie mam cela w tej grze, jak zwykle. Ale ta gra jest naprawdę pobugowana. Ja dzięki pudłowi... <gasps> O matko. Dobra, nie ma tu fall damage'a, czyli nie dostaję obrażeń od upadku, ale... Boże święty, że ja na samym początku gry się dostałem od razu na górę i mam łom? No tak, ale potrzebuję jeszcze karty do piwnicy. Chyba że się zapisało. Nie, nie zapisało się. Tego, skoro sąsiad idzie na bok, poza swój dom, no jednak nie, to my pójdziemy do... Jednak nie pójdziemy, ale i tak czy siak pójdziemy. Ym... Do tyłu. Goni mnie. Ale co tam?
Nie wiem, gdzie sąsiad jest. Nieistotne. A. No i skończyła się gonienie. Ten odcinek będzie raczej krótki. Dostajmy się tutaj. Muszę to wymasterować. To jest naprawdę świetnie. Wiecie co? Otworzę tutaj drzwi. Nie wiem, o co tutaj chodzi, dlaczego są jakieś takie straszne dźwięki śmiania się. Boję się tego trochę. No oczywiście, lampa nie działa. Ale... A... Ale... O, było blisko. Ale to jest nieistotne dla nas na razie. Musimy się dostać tam na górę. O, jednak się nie dostaniemy, bo nasz ukochany sąsiad mnie goni. I się tutaj nie dostanie. A. Nie złapiesz mnie. Gdziekolwiek byłeś, to mnie nie złapałeś i mnie znowu gonisz. Dobra, i tak nieistotne. Musimy się dostać tutaj. Tego cyk i się znowu. Widocznie ukazały nam się przez chwilę punkty czułe tej gry. Znaczy, albo inaczej. Różne... O, znowu. Różne takie dziwne rzeczy nam się ukazały. Nie wiem, jak to nazwać. O, bo jak, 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 z jaką prędkością pobiegł. Jak jakiś flash. Out of order. Nie wiem, co tam jest. Może jakaś piwnica, coś. Dostajmy się już po raz któryś. O, i się nie dostałem. Może przez połowę odcinka będzie, będę próbować się dostać tam. Nie wiem. On się tutaj nie dostanie. Jak? Zgasiłem głową światło. Nieważne. Teraz musimy się jakoś tam dostać. Nie. Próba numer pięć. O, Boże święty. Skoro ty się tam zbugowałeś, to tam siedź, a ja sobie przejdę grę. I może nie przejdę jej. <laughs> On tam teraz siedzi sobie na tym oknie. Siedzi sobie na oknie. Czekasz. On, on po prostu na mnie czeka, on się tutaj czai na mnie. No nie! Rzucaj we mnie sobie klejem. I tak się tutaj nie dostaniesz, ponieważ nie dostaniesz się tu. On siedzi. Bidulek. Hm. Ale przynajmniej to nam daje czas, żeby się dostać do góry. Mianowicie tu.
Dobra. Jestem głupi. Dobra, złap już mnie, ja nie chcę. Nie będziesz taki zbugowany. O, ja też się zbugowałem. Sąsiad mnie włożył do swojego ciała. O, dobra, złapał mnie. O to mi chodzi. Dobra, idziemy jeszcze raz na tył. Dostać się tam do góry. O, o. O nie. Jak, jak, jak przykro, jak smutno, że się mnie złapałeś. Tak się tutaj dostanę tędy. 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 No i tędy. E, o to chodzi. Próba numer milion pięćset sto dziewięćset. Jak ja się tam mam dostać, proszę? Jakim cudem ja się tam dostawałem? O! Te pudła są jakieś pobugowane. Dostajmy się tutaj jak normalni ludzie do góry. Poprzez... Dobra, już myślałem, że się nie dostanę. I jest! Dobrze, jest, dobrze. A, nie, nie, dobra, nieistotne. Weźmy klucz. No, wchodzenie tutaj jest o wiele łatwiejsze niż e, wchodzenie tam. Chodźmy tam. Boję się trochę iść, ale to tam. Właśnie o to mi chodziło. Eh, on się tam bije z pudłami. Może ja poczekam, widzowie, aż on sobie pójdzie. I dostanę się tam. Dobra, gdy sąsiad już poszedł, to w końcu się możemy dostać tutaj. I ja przypadkowo to odkryłem, ale tutaj jest wskazówka, że klucz i złote jabłko. Dobra, to jednak nie jest wskazówka. Ale może to jeszcze jakoś rozgryzę. O mój Boże, ten manekin. No nie. On teraz tu jest! No tak, ale tamto miejsce już odkryłem. Tego pójdę tam na luzie. Tędy. No nie!
Cudownie. Dobra, kluczem rozwalimy tamtą szybę. Już nie mam klucza, dlatego użyjemy do tego manekina, który też... Użyjemy do tego fotela, który też nie rozbije szyby, no to wiadra. Tak. Pudła. Też nie. Pudła! Pudła! O to mi chodzi. A! Za pierwszym razem mi się udało. Świetnie. Ale czy uda mi się za pierwszym razem tam wskoczyć? Tak! Dobra, dzisiaj mi się dużo rzeczy udaje, widzowie. A więc chodźmy wszyscy do staj-, nie no. E, do tutaj. Tutaj już wiemy, co jest. Tutaj jest zablokowane przez te pudła, dlatego... A, okej. Tego... Ej, zaraz, mam łom? Mam łom, czyli potrzebuję karty, ja jestem głupi. Po co ja tutaj szedłem, jak karta jest... Karta jest tam na dole. Tu. Em, karta jest tutaj. Tylko biorę kartę. I, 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 i muszę się dostać. Aha, ja nie mam miejsca na kartę. Dobra, to łom wyrzucę, bo on mi się nie przyda. I jesteśmy z powrotem tutaj, dlatego tak, weźmy pudło, żeby wybić szy- Nie wezmę pudła, bo on mnie złapie. Dobra, nieważne, mamy już wszystko, żeby odblokować piwnicę, prawda? Prawda. Dlatego odblokujemy piwnicę. Pyk. I możemy zobaczyć, co jest tutaj. Sąsiad płacze, dlaczego? O co tutaj chodzi? No tak. Po twórcach tej gry nie mogłem się spodziewać czegoś innego, ale nie dowiedziałem się, dlaczego sąsiad płakał. No nic. To wszystko z mojej strony. Dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia w następnym odcinku. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, bla bla bla. Cześć.